Sol, sol, ja Drabina Pieprzu. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w moim projekcie pokolenia, które idzie do przodu, ale na moment, kochani, w tej nadchodzącej okresie wakacyjnej przystopuję troszeczkę i zapauzuję, bo najprawdopodobniej to właśnie ta rozgrywka będzie wstrzymana na okres wakacji, ale nic to, nic to, może jeszcze tuż przed tą przerwą uda nam się, słuchajcie, jakieś awanse zdobyć, coś jeszcze dobrego, żeby się zadziało u naszych simów. Tak, u nas wiosna, po tych sylwestrowych, bożonarodzeniowych szaleństwach czas wrócić do pracy. Do pracy. Ojeju, czym ty nie idziesz do szkoły? Kochanie. A ty z mamą będziesz sobie gadała? Nie, nie, kochanie. Nie, nie będziesz rozmawiała, będziesz szła do szkoły, moja droga. Dosyć tego dobrego, a zobaczcie Abigail. <laughs> Ja sobie potańczę przed pracą, bo jeszcze jestem na fali Sylwestra. I tak sobie będę pięknie pomykać. No dobra, niech sobie pomyka, no nie? No a nasza maleńka idzie już do szkoły. Nasz Marko, jak zauważyliście, grzebie sobie w tym czymsik, bo się nam zepsuło. No i stwierdziłam, dobrze, on musi tak czy siak, słuchajcie, te umiejętności majsterkowania podwyższać, więc to w sumie by się wszystko ładnie nam spięło. Chociaż kupiłam mu tam kolejną książkę, kolejny tom, no ale niech ma. Jeżeli chodzi o naszą Abigail, no to kochani moi, chyba poczty jeszcze nie przyszła poczta. A nasza Abi ma raz, dwa, trzy, cztery pocztówki i ona prosiła o kolejne pocztówki, ale one pewnie jeżeli przyjdą, to dzisiaj wieczorem, znaczy po pracy, tak myślę. A do pracy, kochani, pójdziemy już za 2 godziny. Ty, kochany, masz dzisiaj wolne? On ma, słuchajcie, dzisiaj wolne. No dobra, to on sobie troszeczkę popracuje nad tymi różnymi ustrojstwami. No i dobrze by było, jakby jeszcze tą robotykę, nie, zrobił. To byłoby super. No ale czy to się stanie, tego nie wie nikt. Abi jeszcze sobie zjesz śniadanko, tak? Przed wyjściem, dobra, czy tam wody się napijesz, mleka, czy cokolwiek. Dobra. No to do zobaczenia w laboratorium. No cóż.
No cóż, witaj. <laughs> Czyli wszystko po staremu, słuchajcie. <laughs> Myślałam, że będziemy tropić jakichś ufolutków czy coś, no ale nie. Będziemy za to używać miotacza Simpromini na współpracowniku. Eryk! <laughs> Nie, dobra, będziemy przygotowywać specyfik potrzeby, ok, to może to wtedy podzielimy się z Erykiem. <laughs> Natomiast ulepszymy też miotacza Simpromini, dodając funkcję kontroli umysłu. Super. I już teraz wiem, jak mam to robić. No tak, bo wiecie, 2 odcinki albo 3. Kontroli umysłu w celu wprowadzenia przeciągni. Dobra. To był taki fej trochę, nie? No bo ja nie wiedziałam, jak ja mam to zrobić i w ogóle nie to chciałam robić i w ogóle tak namieszałam strasznie. No więc tak, no czasami tak jest. Kontynuuj dodanie funkcji kontroli umysłów. Jedz. Dobra, to mamy to. Mamy to, kochana. To idź, Abi, i popracuj trochę, a potem będziemy się starać użyć ten miotacz na którymś z współpracowników, czy ta funkcja, która tak mizernie wygląda, ja chciałaby coś zjeść. Eryk? <laughs> Nie, on będzie, słuchajcie, pił specyfiki, ale jego żona tak jakoś marnie wygląda, no nie? Może ją nakarmimy? Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. No, poklepaliśmy i musiałam też oczywiście podziękować za to, że nam jednak naszego Arniego wzbogacił o kolejne, tak, Arni, o kolejne funkcje, a teraz możemy już te funkcje, moi drodzy, wykorzystać. I zobaczymy, co na to nasza współpracowniczka.
Hanabash.
Mam coś dla ciebie. Jesteś głodna?
Ami.
I co? Ojej, ojej, chyba jestem głodna. Chyba muszę iść coś zjeść. A to trzech masz wysłać aż. Chodź tutaj, Majra, chodź tu. Chodź tu, bo <laughs> my tu potrzebujemy cię. Majra. Jesteś głodna?
Bakinja.
To proszę bardzo, możesz iść coś zjeść.
Pilfine. Oh.
O, no. Nie chcę, jestem na diecie, ale trudno, pójdę. No ale zobaczcie. Można też się napić po prostu wody. No i super. Czy ktoś tu jeszcze jest głodny? Czy ktoś tu jeszcze wygląda na takiego kogoś, kto <laughs> chciałby coś zjeść? Nie, nie zamrażający. Chodź, chodź. Jeszcze tutaj wykorzystamy, a potem będziemy ten specyfik robić. Przygotuj specyfik potrzeby OK.
To nie tu, to tu. Syntezuj. Syntezuj skażony, ale my chyba mamy normalne. Potrzeby ok. Dobra. Cześć, Eryk. Chciałbyś coś sprawdzić dla mnie? Bo słuchaj, mam takie potrzeby ok. Chcesz mieć potrzeby ok? Zobacz, takie zielone są ładne.
Ishale Wasusa.
To co? Na zdrówko, kochany. No jak zawsze. Okej. Flirtuj z kimś po wypiciu. <gasps> O ja. A muszę to robić. Dobra, to lepiej już kogoś zmusimy do sprzątania. Nie wiem. <gasps> Zobaczcie, jakie one cały czas piją. One piją non-stop i dlatego sikają potem. Zobaczcie, oh my gosh. Chodź. Co ci jest, żonusiu?
Gofa. Bumoy.
No zobacz, jak tu naflejtowałaś. Żonko moja, co się z tobą dzieje? Idę stąd. Oj, mężu, bo ja nie wiem, co się ze mną porobiło.
Back.
Ale teraz posprzątasz. Zobacz, my to zrobimy, że będziesz miała ogromną ochotę posprzątać. Ja poproszę o takie simpromienie w sobotę, bo wiecie, że w sobotę się na Śląsku sprząta. A ona grzebie w telefonie. No ile ty masz lat? Miałaś posprzątać. A pani mogłaby się umyć, nie żeby coś. I co z tymi kosmitami? Czy coś one tutaj... O, to przyciąganie uwagę kosmitów może nawet nas porwą. <laughs> Oj tam, oj tam, nawet bym nawet na to liczyła. <laughs> Teraz zrobimy epidemię słabego pęcherza, skoro i tak wszyscy leją, a zwłaszcza ta pani, która dzisiaj jest bardzo mało elegancka. Nie dość, że bez kapelusza, to jeszcze taka strasznie brudna. No to idźcie, no wszyscy idą siku. O, to będzie jedno, patrzcie, jak drobi, jak gejsza. I taki korek będzie teraz w toalecie. No a dlaczego tutaj byłaś w toalecie? <laughs> Takie To tam jest na zewnątrz? A. Ja nie wiedziałam, że pan Denis Kim tutaj jest. A pani to kto? Wow. Aha, bo tak nagle wszystkim się chce siku. Oni będą sikać na zewnątrz? Jak pieski?
Ale dziwne. I oni w ogóle gdzieś idą, słuchajcie. Gdzie... Patrzcie, oni znikają. Co wy za mocz macie? Co wyście tam pili? Nowy poziom, drugi, nauki kosmiczne, słuchajcie, mamy. Chciałam, żeby ona troszeczkę chociaż nam tą odrobinkę do góry podciągnęła tą rakietę. Bo jak mamy wyruszać w kosmos, jak ta rakieta cały czas tylko czeka, aż my ją zbudujemy, bo wszyscy inni mają chyba na to troszkę wywalone. Takie odnoszę przynajmniej wrażenie. No i mamy już wszystkie zadania wykonane, jeszcze przeanalizowałam tam roślinność, bazylię konkretnie. No a my sobie teraz pójdziemy tutaj, chyba że mamy kosmitę. <gasps> Mamy kosmitę. Dobra, to zostaw już, olej już tą rakietę. Trochę tam już godzinkę podłubałaś przy niej i będziemy sobie kopać. Kopcie tu, kopcie tu, czy. No, awansu dzisiaj nie zdobyliśmy, ale 1600 mamy, plus jeden dzień urlopu. Wracamy do domu. Ciekawe, czy jakiś nowy ten kosmos był. Zaraz zobaczymy, czy mamy coś nowego, czy starego i czy w poczcie przyszły nasze kartki, bo powinniśmy mieć z Groty Północnej bodajże i jeszcze... O, i rachunki od razu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Tak, mamy, słuchajcie, mamy oazę szczęścia, pyk i północną grotę, ale super. Abigail, to weź tak od razu jeszcze napisz list do... Dobra, to stąd już wszystkie kartki mamy. To znajdź tego korespondencyjnego przyjaciela. Jak tu pięknie wyglądali, taka piękna panna młoda. Jak? Dobra, a ja zaraz jeszcze zobaczę, co robisz. Ty sama od siebie poszłaś zadanie robić. Jaka ty jesteś kochana. I masz czwórkę. Ja jeszcze tylko zobaczę, jak to w kalendarzu tu wygląda. Nasza Abigail, słuchajcie, według kalendarza, no to my jej zrobimy urodzinki. Zrobimy jej urodzinki tutaj, razem z tatą.
A ma tu urodzinki. Dobra, to nie musimy jej robić urodzinki, ona sobie tu będzie miała urodzinki, okej. A tu są urodziny naszego tatę, czyli w czwartek. Dobra, żebym nie zapomniała. A tutaj sobie właśnie tutaj przejdzie już do grupy nastolatków i powolutku zaczniemy się zastanawiać, co dalej robić z naszą malinką. Na razie niech tam sobie robi te swoje rzeczy. Aha, bo dobra, bo ty już napisałaś, idziesz coś zjeść. Okej, dobra. Abigail, kochana moja, dlaczego widzieliście to? Nie, bo jednak stwierdziła, że chce torta. Na początku wzięła sobie saltimbocce z tofu kurczaka, ale stwierdziła, nie, jednak chcę, torta chcę. A u ciebie jak, aniołku? Jesteś najedzona?
Bitfall Narble.
Tak.
Binvet.
Wiesz co, a mogłabyś na przykład, no nie wiem, poprosić, czy mama już ci tłumaczy? Nie, ty rozmawiasz z nią.
Shazzle?
Dobra, jesteś czwórkowa wciąż, tak, czyli nie musisz więcej robić niż musisz. <laughs> Okej. A jeszcze taki update malutki niestety, ale jeżeli chodzi o kosmitów, to żadnych nowych nie udało nam się zdobyć. No jedyne nowe rzeczy, które zdobyliśmy, no to były właśnie te dwie pocztówki. No i myślę, że jeszcze sobie z Abi to musisz iść do toalety. Weź, kochanie, jeszcze otwórz te rzeczy. A masz tam jakieś odpowiedzi już, czy jeszcze nie? Sprawdź odpowiedzi, czy jeszcze za wcześnie. No i myślę, że tak za 2-3 odcinki trzeba będzie sprzedać wszystkie rzeczy, które są nam niepotrzebne i podliczyć nasz budżet razem z tym domem, no bo będziemy się przeprowadzać, no nie? O, to idź go poproś go o kartkę. Napisz, poproś. Słyszycie to? No i znowu to się stało, ale Abi strasznie się chce siku. <laughs> A, poleciała! <laughs> No i tyle by było. Ciekawe, jak długo jej nie będzie. Marko, a czemu ty tego nie dokończyłeś? A w ogóle to nasza Zosia... O, trzeci poziom kreatywnych. Zosiu, kochana moja, skarba. Ach, bo ona wyobraźnię ma taką bujną.
Choba Kabiba?
O, jakie to słodkie. A ty nie miałaś przez przypadek, skarbie, właśnie te ćwiczyć <laughs> umiejętności motoryczne? Ale już jest późno. To idź, kochanie. Chciałam jej na nocnik, słuchajcie. <laughs> Skorzystaj, weź sobie prysznic i idź spać, aniołku, bo to już nie ma co. Jest za późno wieczorem, żeby takie rzeczy robić.
Aha, bo twój tata tam jest. Oj, Marko, Marko, dobra, to weź ty sobie najpierw skorzystaj, kochany. Ty pójdziesz sobie coś tam zjeść. Na pewno coś mamy jeszcze w lodóweczce, no nie? No pewnie, że tak. No, ja się muszę nimi tu zająć i poczekać, aż mi oddadzą moją Abi. Słuchajcie, Marko wyszedł, żeby zobaczyć, co się tam dzieje, czy ta Abi wraca, czy gdzie ona w ogóle poszła. Może do koleżanki na drugą stronę ulicy. O, jest. Oddali. Nasza Abi, tak, o jej tam w głowie muzyka i dobra, ona musi iść do tej toalety. No to idź, kochana. Dopiero co sama zrobiłaś taką straszną imbę u siebie w pracy i wszyscy chcieli iść siku. To teraz ty, widzisz, zemsta bywa słodka. A gdzie jest Zośka? A Zośka poszła naczynia pozmywać. Zosia, zostaw to, kochana, weź tu, śpi, idź spać, dziecko. No chodź, chodź, a ty idź sikać. <laughs> Same problemy normalnie. A ty? A ty jesteś śpiący, no dobra. Idź. Idź spać. Nie mogę trafić w łóżko. I wylądowaliśmy. Jej! Pracuj nad drzewkiem bonsai. Przygotuj specyfik powiększenie. Aha, do tego specyfiku chyba potrzebujemy bananów. A zatem kup nasiona. I to będą owoce, no nie? Gdzie jesteście owoce? No, tu jest, tak? Owoce? Tak, okej, dobra. No to już otworzymy i zobaczymy, co nam tam przyszło. Są banany. Dobra. Skoro mamy banany, to możemy teraz syntezować ten specyfik powiększenie. Potrzebujemy 2 banany, 2 jabłuszka i wszystko mamy, więc możemy sobie spokojnie zabrać się do roboty. A to drzewko bonsai, z tego co pamiętam, jest na pięterku, tak? Czy jesteś tutaj? O, ale ja widzę, że jest takie bardzo zarośnięte, więc trochę czasu chyba trzeba będzie mu poświęcić. I co jeszcze? Każ współpracownikowi analizować roślinność. No dobra, to się da zrobić. To nie jest żaden problem. Byle nam te wszystkie specyfiki fajnie wyjdą. Nie bierz tego do buzi, fe!
No, nasz kolega starszy <laughs> poszedł posprzątać, a my skalibrowałyśmy to ustrojstwo, a teraz próbujemy nawiązać kontakt. Ale chyba kosmici nie bardzo chcą z nami ten kontakt nawiązywać, więc no cóż, wyszło jak wyszło, no nie? Każ współpracownikowi eksperymentować. Wszyscy od nas uciekają, bo nie chcą, <laughs> żebyśmy znowu coś im kazali robić. No ale no co, no taką mamy pracę, no. Gdzie jesteś? To jesteś tutaj, dobra. Więcej opcji. I co jeszcze mamy zrobić? Każ współpracownikowi eksperymentować. To jeszcze to. Będziemy niestety Alice kazać zrobić, dopiero co sprzątała biedna. A my będziemy przygotowywać jeszcze skażony specyfik i myślę, że oprócz tego pójdziemy jeszcze to drzewko tam. Popracować nad drzewkiem pójdziemy, <laughs> cokolwiek to znaczy. Syntezuj, dobra, jedzenie syntetyczne, okej. No, pan bardzo ładnie wyczyścił nam kuchnię. To bardzo miłe z pana strony. Ale proszę tak mocno nie trzeć, bo pan zedrze mi tutaj farbę z tego, no. O, już wystarczy? Wystarczyło tylko gałązki przyciąć? A jeszcze zmień formę? No nie, żeby mi to nam bardzo do szczęścia było potrzebne, ale może przynajmniej troszkę poprzycinamy tutaj te badyle czy coś. Dobra, kontroluj umysły. A dlaczego nie jest... Aha, bo myśmy miały zajęte, słuchajcie, to ustrojstwo do tych specyfików, dlatego że kazałyśmy coś robić Alice, no nie? Więc chodź, jeszcze raz to weźmiesz, jedzenie skażone przygotujesz. Chyba że nam ktoś zajmie. Nie, nie zajęła. Okej, dobra, olej już to, chodź tu. No dobra, kochani, tam sobie tańczą, bo zrobiliśmy imprezkę taneczną. <laughs> A oni sobie potańczą trochę w pracy, no nie? <laughs> Natomiast nasza Abigail się wzięła za rakietę. No i dobrze. I jeszcze miała pracować nad wynalazkiem o nazwie lewitująca lampa. My chyba mamy już taką lampę w domu, tak mi się wydaje. Oj, brudna jesteś, kochanie, dobra. Dobra, to weź już skończ z tą rakietą. Zawsze troszkę do przodu, <laughs> ale powiem wam, mozolnie, mozolnie to idzie. Skorzystaj, kochanie, i weź prysznic. I chyba resztę dnia już spędzimy zbierając skałki. Tam pewnie rozkoszne połączenia nauki inżynierii przestrzeni kosmicznej sprawia, że Abigail jest w siódmym niebie. Najwyższy czas, by przyznała się, że lubi nauki kosmiczne. No lubi, no. No co, no lubi, wybrała sobie taki zawód. Słuchajcie, Kto zmarł? Abigail jest w żałobie. O jeju! Mama! Babcia zmarła, zobaczcie. Mama od Marko zmarła. O, jak mi przykro. O. Ojeju. Nic, będziemy musieli iść z wizytą do dziadka dzisiaj. Tak, mamy awans, który mniej cieszy w sumie, bo bardzo przykra informacja przyszła. Ale no cóż, idziemy, kochani, do domu, zrobimy coś do jedzenia i idziemy odwiedzić dziadka. No, przyszliśmy tutaj i zapukam. Ojeju. Biedny Marko. Zośka, wstawaj z tej podłogi. Chodź. Jest Elena. Weź, podejdź, Abigail. Przyjazne. Obejmij ją. <gasps> Patrzcie! O nie! Dziadek też od razu zmarł. O, jak mi jest przykro. Wiecie co, bo zrobimy sobie pogrzeb w kolejnym odcinku. O nie, no i babcia i dziadek w jednym czasie.
Yanabi. Alnoi.
No, podejdź też tam do siostrzyczki swojej.
Flab Abgoy. Shamaga Gorsai.
Co prawda ona była adoptowana, to nie ma kompletnie żadnego znaczenia.
Flazzle Vilpa. Yiba. Wabarani Zimze.
Dobra, zjedzcie sobie razem kolację.
Ah, Munaya. Smosh.
Weź może jeszcze zrób sobie grupę, kochanie. Abigail, tak żebyście wszyscy razem byli. Rozwiąż i włóż i utwórz nową. <laughs> Ale numer. A potem wszyscy weźmiecie sobie kolację.
No, zjedzcie coś ciepłego z lodówki. Zosia też jest biedna, zobaczcie.
Minerva.
No nic, w kolejnym odcinku trzeba będzie zorganizować jakiś pochówek.
Muji. Nivo Lava.
No i cóż, no w tym takim przykrym niestety akcencie dzisiejszego spotkania będziemy się żegnać, bo już dwa simowe dni zawarł ten odcinek. No smutna wiadomość, bardzo smutna, no ale no tak jest w tym simowym świecie. Więc kochani, żegnam się z wami, mimo wszystko życząc wam dobrego i wspaniałego dnia. Sul, sul, odrobina pieprzu i pa pa!